Jak te doświadczenia bielskich inżynierów wykorzystać w przyszłości i w zakresie gospodarczym, i w zakresie promocji miasta. Stąd tutaj też w tej agendzie jest ten punkt, który mówi, że te aspekty gospodarcze i sportowe byłyby niesłychanie istotne. No to przecież my już mówiliśmy na samym początku, jeszcze przed przyjściem Tomasza Kawy.
Przepraszam za spóźnienie, ale wypadek.
Nie ma, rozumiem oczywiście. Natomiast chodziło o taką rzecz po prostu, że no, uważamy, że skoro mamy i znakomitych konstruktorów, i znakomitych sportowców, warto ten aspekt wykorzystać promocyjnie dla Bielska Białej, dla Podbeskidzia, ale przede wszystkim dla idei po prostu no, być może zupełnie nowych jakichś działań w zakresie technologii, w zakresie techniki. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos na ten temat?
No, troszkę chciałbym uzupełnić wypowiedź Edwarda.
Bardzo proszę, Tomasz Kawa.
Mianowicie historia lotnictwa na Podbeskidziu nie zaczęła się po wojnie.
A nie, no oczywiście.
W ogóle jak chodzi o Polskę, to jest fenomenem w klasie światowej, ze względu na to, że nigdy nie byliśmy potęgą, a jednak zawsze mieliśmy poczesne miejsce w tym środowisku. Zaczęło się wcześnie, zaraz po odzyskaniu niepodległości, nie będę rozwijał tematu, ale już jak mieliśmy należytą pozycję, zwłaszcza w okresie zagrożenia przedwojenną, jak chodzi o produkcję w kierunku obronności, z pewnością te tematy znacie, a jak chodzi o szybowce, no to takim wyróżnikiem etapowym to jest nasz szybowiec olimpijski Orlik 3, który tylko ze względów politycznych przegrał konkurs, jak chodzi o szybowiec olimpijski na olimpiadę, która się miała odbyć
Zrób nam tutaj takie zdjęcie.
Sekundę, sekundę.
w Helsinkach.
Między innymi towarzysze Niemcy motywowali to tym, że ten orlik olimpijski ma właśnie te mewie skrzydła i w związku z tym po prostu jest to niepotrzebny, że tak powiem, element podrażający produkcję jego szybowca.
I już
Nie mogę, panie, ale większość niemieckich szybowców okresu przedwojennego też miała mewie skrzydła.
No ta, no ta, no ta.
I ten, który wygrał ten konkurs, też miał
ma jeżeli
Nie, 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 mewa nie miała.
mewie. Nie miał? Ten Mossaway nie miał, tak?
nie ma swojego.
Nie, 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 nie.
<laughs>
To ciekawostka taka, wiecie.
Tak. A jak chodzi o... Już Bielsko zaistniało właśnie w szybownictwie w tym okresie, dlatego że ten zakładzik, jak to nazwałeś, Edward, to były śląskie zakłady szybowcowe, wyprodukowały 180 szybowców do okresu wojny. Jak chodzi o okres powojenny, tu zaczynało się odradzać polskie lotnictwo. Właśnie w Bielsku i w okolicach.
Będziemy jeszcze planować jakieś następne projekty i traktowalibyśmy właśnie tak, jak mówiłem, to dzisiejsze spotkanie jako pewien zaczątek czegoś, co możemy zbudować w przyszłości. Jeżeli pan rektor, tak jak pan wcześniej wyrażał taką opinię, mógłby przejąć jakiś taki patronat nad takimi działaniami, bo nie, jestem absolutnie przekonany, że tutaj nauka powinna mieć rzeczywiście jakieś wiodące znaczenie, to byłoby znakomicie.
Na pewno, panie prezydencie, warto, żeby temat był kontynuowany. Na pytanie, czy uczelnia może, czy powinna się angażować, jasne, że tak. Ja patrzę tu na pana doktora Tomka Gancarczyka. Uczelnia na pewno jest tym miejscem, gdzie państwo, jako zespół, który no, widzi pewną możliwość wypromowania w ten sposób miasta, zaakcentowania tego, że Bielsko jest czymś no, na pewno bardzo ciekawym miastem, może nawet wyjątkowym w wielu miastach polskich. Na pewno uczelnia jest tym miejscem, gdzie warto takie rozmowy czy działania prowadzić.
Jeśli mogę na sekundkę, przepraszam, bo to akurat w temacie byśmy byli z panem rektorem, bo ja prowadzę szkołę, jak państwo wiecie, która jest jedyną w okolicy, <clears throat> gdzie szkolimy mechaników lotniczych tak naprawdę.
Z tradycjami.
Z dużymi tradycjami. Natomiast deklaruję tutaj właśnie pod, nie wiem, patronatem uniwersytetu też jakby taką ścisłą współpracę, bo myślę, że to, o czym mówimy, bardzo mocno zainteresuje młodzież. To są naprawdę fajne dzieciaki, to są z pasją niektórzy ludzie. Wielu z nich lata, mamy ich <clears throat> wielu na świecie, nie chcę o tym opowiadać. Natomiast też jako szkoła no jesteśmy otwarci. Jeżeli by trzeba było zorganizować fajne spotkanie, gdzie te dzieciaki, ta młodzież by przyszła, posłuchała tych rzeczy, o których my tu mówimy, ich to na pewno bardzo zaciekawi. Nie wiem, choćby pomieszczenia jakieś na spotkania, jakieś tego typu rzeczy, deklaruję również współpracę. Panie Edwardzie.
Dziękuję bardzo.
<clears throat> Olbrzymi udział, bo ja tak nie bez powodu powiedziałem o Niemczech i o studentach niemieckich. Tam, rozumiecie, wiesz, tam są tradycja akafnigów, to znaczy to takich warsztatów przy uczelni, prawda?
I tam po pierwsze oni rzeczywiście mieli duże osiągnięcia w zakresie, no na przykład pierwsze szybowce laminatowe w ogóle to powstały skonstruowane i przez studentów. To właśnie przy okazji jeszcze inne osiągnięcia i tak dalej. Przy okazji też można się zastanowić, czy akurat szybowce, no tutaj oczywiście ja jestem za szybowcami i tak dalej, ale mnie się wydaje, wracając nawet do naszych tradycji Wydziału MEL na Politechnice Warszawskiej, gdzie myśmy właśnie zaczęli <clears throat> tą działalność taką, żeby kontynuować działalność taką materialną.
Jest to, myślę, taki dobry, dobry podkład do tego, żeby kiedyś znowu się spotkać, ale mówię, już konkretnie.
Jakoś ukierunkowane z jakimiś pomysłami.
Tym bardziej, że ja w szkole mam również fotografów, mam szkoły, mam kierunki takie, że tak powiem, trochę artystyczne i tutaj też możemy działać.
Ja myślę, że dzisiaj nie jesteśmy w stanie do końca wygenerować konkretów. Tak myślę, chyba że Państwo to tak widzicie. Ja nie ukrywam też, że muszę się w pewnym momencie trochę
Tak, właśnie ja mam
No, już
przemieścić.
informację z rektoratu, że tak.
nas też goni wszystkich.
Tak, że musimy, ja muszę wrócić, mam w tej chwili, no, też całą uczelnię muszę
Trzeba ewakuować z pana rektora.
Jasne.
ogarnąć. W związku z tym powiedzmy, że ja bym to widział tak, żeby niezależnie, że to wszystko, co dzisiaj tutaj się wydarzyło, jest, jak mówię, sądzę początkiem może kolejnego spotkania w jakimś horyzoncie, nie wiem, miesiąca. No teraz przez 2 tygodnie powiedzmy mamy czas świąt jakiegoś takiego zwolnienia, pewno zwolnienia.
Teraz jeszcze chwilę.
Natomiast moglibyśmy zrobić tak, żeby spotkać się tutaj gdzieś powiedzmy za miesiąc czy pod koniec stycznia. Może już ten czas nie musimy się tak po pierwsze poznawać, przedstawiać, mówić o tym, co było, tylko przejść do tego, co ma być. O, tak bym to widział, prawda?
Może zrobić sesję wyjazdową. Jeżeli można byłoby zaproponować, to i byłaby możliwa taka sesja wyjazdowa, to my jako Akademia, jako Wydział Form Przemysłowych chcielibyśmy zaprosić do nas. Przede wszystkim to, o czym pan Edward powiedział przed momentem. Rzeczywiście w jakiejś mierze jesteśmy od rzeczy ładnych, może ładniejszych, ale tak naprawdę zajmujemy się bardzo poważnym projektowaniem, który właśnie niesie innowacje, nie tylko technologiczne, nie tylko związane z estetyką, ale przede wszystkim z funkcją, z tą relacją między człowiekiem a urządzeniami. Między innymi wczoraj mieliśmy próbkę tak naprawdę pierwszej koncepcyjnej części etapów projektów dyplomowych i wygląda na to, że będziemy mieli okazję za moment zobaczyć efekty tego. Tam chodzi o projekt wnętrza szybowca, jeden z dużych projektów, a drugi projekt koleżanki, która w tym momencie właśnie mierzy dwóch pilotów, którzy będą akrobatami, będą Specjalnie ubrani w specjalne stroje. Ja pozwolę sobie zostawić panu rektorowi ostatni, ponieważ tam jest również wątek bielski. Nie jest to tylko kwestia Krakowa, ale również właśnie OBR-u, Bielska i projektów, które od wielu, wielu lat realizujemy w związku z naszą współpracą. Więc być może ta wizyta w Krakowie mogłaby być nie tylko, że tak powiem, możliwa ze względu na omówienie jeszcze pewnych spraw, których pewnie dzisiaj nie zdążymy, ale również zobaczenie naszego zaplecza i tego, jak wygląda potencjał, między innymi w prototypowaniu, w modelowaniu, w nowych technologiach, materiałach, prezentacjach, dokumentacji i całej reszty.
Znaczy tak jak wspominałem, że chciałbym, żeby to spotkanie dzisiejsze było początkiem pewnego programu nawet. I deklaruję tutaj również w imieniu Jacka Grasia, szefa fundacji, że będziemy próbowali stworzyć jakiś następny projekt, znacznie szerszy, który by prowadził do jakiegoś pokazania Bielska od strony i naukowej, gospodarczej, jako miasta, które warto po prostu promować i sportowej również, bo to jest ten finał tych działań czasem. Jako miasta, które warto po prostu promować w Europie i na świecie.